W dzisiejszym odcinku zabójca i jego wspólnik wykonują podkop.
I didn't have any idea how they got out.
Nikt nie miał pojęcia, jak uciekli.
Nobody did.
I urządzają masakrę w trzech stanach.
They were deadly killers, pure terror.
Byli bardzo groźni, potworni, krwiożercze.
Bloodthirsty people.
W sumie zginęło osiem osób, mieszkańcy byli wstrząśnięci.
You could cut the fear with a knife.
Zamarliśmy ze strachu.
One of the worst days of my life.
Najgorszy dzień w moim życiu. W całych Stanach jest ponad dwa miliony więźniów. Oto historie tych, którzy odważyli się uciec. Uciec z więzienia. Stanowy zakład karny w mieście McAlester, Oklahoma. W tysiąc dziewięćset ósmym roku więziono w nim wielu groźnych i brutalnych przestępców. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku z powodu przeludnienia doszło tu do jednego z największych buntów w historii kraju. Po pięciu latach ograniczono liczbę więźniów, wciąż jednak byli to sami najgorsi przestępcy.
The only population that we have here are very problematic or high-risk, high-profile individuals that have assaulted other offenders, killed cellmates, or shown a, an immense amount of aggression that we have to control.
Przetrzymujemy tu jedynie najgroźniejszych skazańców. Dochodzi między nimi do pobić, morderstw i poważnych aktów agresji. Jednym z nich był trzydziestosześcioletni Kalut Eugene Dennis, bezlitosny morderca.
Some people would say he looked possessed.
Wyglądał jak opętany.
Like a mad dog.
Niczym wściekły pies. Za trzy morderstwa dostał łącznie sto lat. Utrzymywał, że w pierwsze wrobili go policjanci i chciał się na nich zemścić. Najpierw jednak musiał uciec.
That's all he talked about, is getting out killing somebody.
Ciągle mówił, że kogoś zabije. Potrzebował wspólnika. Idealnym kandydatem był dwudziestosześcioletni rabuś Charles Lancaster. Dostał dwadzieścia pięć lat, był spokojny, ale umiał się obchodzić z bronią.
Lancaster was in for armed robbery and in fact had escaped one time previously and had shot at a state trooper.
Siedział za napad. Raz już uciekł, raniąc policjanta. Miał też dwa inne wielkie atuty. Pracował jako murarz i miał dostęp do narzędzi oraz znał opuszczone tunele pod zakładem.
In Oklahoma, there's tunnels that, that continue to exist to this day and removal of coal.
W całym stanie budowano kiedyś tunele do transportu węgla.
And this facility is no exception.
Taka sieć biegnie również pod naszym więzieniem.
There's a labyrinth of, of tunnels that go in different directions.
Yeah, all the inmates knew the tunnels was there.
Wszyscy osadzeni wiedzieli o tych tunelach, ale mogli się tylko domyślać, dokąd prowadzą.
They, a lot of them didn't know exactly where they went, you know, but they knew approximately, you know, which direction they, which they went.
Plan Dennisa był odważny, lecz prosty. Przy pomocy narzędzi chcieli się przedostać do podziemi przez budynek zniszczony podczas zamieszek. Tam skręciliby w tunel biegnący pod zewnętrznym ogrodzeniem i uciekli. Byli gotowi zabić każdego, kto spróbuje ich zatrzymać. Przygotowania do ucieczki zajęły pięć miesięcy.
They'd have all their equipment right there maintenance that they needed, you know, pry bars, hacksaws, or anything like that.
Na zapleczu znaleźli wszystkie potrzebne narzędzia. Ostrożnie zakradli się do zniszczonego budynku i do tunelu. Skazańcy znaleźli się w labiryncie ścieków. Każda pomyłka mogła doprowadzić do wpadki. Zbliżała się godzina apelu. Przeszli pod murem i znaleźli tunel biegnący pod zewnętrznym ogrodzeniem. No dalej. Wreszcie wydostali się na powierzchnię. Zrzucili cuchnące koszulki, żeby psy zgubiły ich trop.
Got a call, you know, about the escape.
Gdy dostaliśmy zgłoszenie, nikt nie miał pojęcia, jak uciekli.
I didn't know, I didn't have any idea how they got out. Nobody did.
twenty-five-year-old Michael Lancaster and thirty-five-year-old Claude Eugene Dennis used an abandoned utility tunnel to make their escape from here at the state prison at McAlester on April twenty-third.
dwudziestego trzeciego kwietnia dwudziestopięcioletni Lancaster i o dziesięć lat starszy Dennis uciekli z więzienia McAlester opuszczonym tunelem. Mieszkańcy Oklahomy pozamykali się w domach na wieść, że zbiedzy są gotowi rozpętać piekło.
Everybody was, you know, was on the edge.
Wszyscy się bali. Każdy mógł zginąć.
Everybody was at risk.
Spent thirty-five years on the highway patrol, and I believe this is probably the most jittery and nervous I've seen the people.
Przez trzydzieści pięć lat służby w policji chyba nigdy nie widziałem, żeby ludzie byli tak wystraszeni.
You could cut the fear with a knife.
Atmosfera strachu była wręcz namacalna.
It, it was that tense.
Rozpoczął się wielki pościg.
Searchers using dogs fanned out over the area, trying to pick up the trail of the escapees.
Policja próbowała wytropić zbiegów przy pomocy psów gończych.
Anyone that's in prison for murdering three people is very, very dangerous.
Człowiek winny trzech zabójstw jest bardzo groźny. Najpierw chcieli zdobyć broń i samochód. Claude wiedział, gdzie ich szukać.
They went to uh, Sam Keyes' residence.
Ruszyli do położonego nieopodal domu Sama Key, porucznika straży więziennej.
He was a lieutenant on the uh, Department of Corrections. His home was just short distance from the prison. He had gone to work. His uh, wife was there.
Wyszedł do pracy, zostawiając żonę.
They held her and her daughter hostage, threatened to take the daughter, and Miss Keyes uh, put up a fight about that.
Zagrozili, że zabiorą córkę pani Keyes. Matka się temu sprzeciwiła.
You're not taking her. Not over my dead body. No, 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 no. I got it, I got guns. Let's go. Come on, man, let's go.
While they got his guns and took their vehicle.
Zdobyli broń i samochód.
They took a shotgun, a rifle, a pistol.
Mieli strzelbę, karabin i pistolet.
They were prepared for a battle,
Byli gotowi do walki. Zbiedzy uzbroili się. Policja nie wiedziała, gdzie i kiedy uderzą.
and everyone feared for the safety.
Wszyscy się bali.
They wouldn't hesitate to uh, use deadly force, whatever was necessary to get what they wanted.
Skazańcy byli gotowi zabijać, by osiągnąć swój cel.
And it was a very treacherous time for the people that lived in that area based on those individuals escaping.
Ludzie bardzo ciężko to znosili. W każdym przejeżdżającym samochodzie mógł siedzieć morderca.
In every vehicle that drove by, it could be a killer coming down the road. And everybody felt that way.
I went and got my shotgun and shells and had it handy.
Przygotowałam strzelbę i śrut.
<clears throat> And uh, in case they came toward my house, I was gonna meet 'em.
Jeśli tu przyjdą, będę gotowa.
In Mill Creek area in Oklahoma, there was an attempted home invasion by them.
W Mill Creek zbiedzy dopuścili się próby włamania.
They were identified.
Two men believed to be the escapees were sighted Thursday night a mile north of Mill Creek, Oklahoma, which is near Tishomingo.
Zbiegów widziano w czwartek wieczorem na północ od Mill Creek, nieopodal Tishomingo. Podeszli pod wiejski dom, lecz uciekli, gdy właścicielka zaczęła krzyczeć.
They'd approached a rural Johnston County home, but a woman slammed a door in their faces and screamed, forcing them to flee.
Six days after they escaped, a twenty-six-year-old man was killed near Farmersville, Texas.
Sześć dni po ucieczce w okolicy Farmersville zabili dwudziestosześciolatka.
His car and fishing equipment were stolen.
Ukradli mu wóz i sprzęt wędkarski. Mordercy przenieśli się do Garland w Teksasie.
On the night of May second, a Garland, Texas gas station attendant was robbed and murdered.
Drugiego maja zamordowano pracownika stacji benzynowej.
A witness identified Michael Lancaster as the killer.
Według świadka sprawcą był Michael Lancaster. W Hemphill nie oszczędzili nawet duchownego.
A minister that was had gone fishing, he was found that uh, when he didn't come back home, that he had been killed.
Okazało się, że to przez nich ksiądz nie wrócił z ryb.
When they started killing people for no reason, that, you know, that's, that shook a lot of people up, you know.
Gdy zaczęli zabijać bez powodu, ludzie byli wstrząśnięci i przerażeni.
People were uh, scared to death.
Myself and my father used to take turns at night sleeping.
Ojciec i ja zmienialiśmy się na warcie.
And one of them would have a shotgun and watching the door while the other one slept.
Gdy jeden z nas szedł spać, drugi pilnował drzwi.
And it got that severe at that Period of time, because those people were very uh, violent.
Musieliśmy być ostrożni, bo ci ludzie byli bardzo brutalni.
Uh, we knew that they, they had an agenda. They were vengeance seeking.
Wiedzieliśmy, że szukali zemsty.
It changed the dynamics of that community just based on their random acts of violence in that area.
Nieprzewidywalne akty przemocy przeraziły całą okolicę. W dodatku policja nie mogła ich wytropić. Następnym przystankiem było miasteczko Denison w Teksasie. Zastrzelili tam sklepikarza Bobby'ego Spencera i porwali jego dwudziestodwuletnią żonę Lorettę.
They took her and camped at a place.
Wywieźli ją za miasto, gdzie ją skatowali i zgwałcili.
She was tortured. She was sexually assaulted. And while they were camped there, she was able to uh, free her hands, slip away, and escape from them.
Gdy poszli spać, zdołała uwolnić się z więzów i uciec.
She did not mentally recover from that ordeal.
Nigdy nie doszła do siebie. Nim policja zdążyła zareagować, jej oprawcy zniknęli.
A large manhunt was uh, started both in Texas and Oklahoma.
W Teksasie i Oklahomie trwał pościg.
We put in the field probably close to two hundred troopers, dogs, a tactical team.
Bandytów szukało około dwustu funkcjonariuszy. Ze wsparciem psów, grupy specjalnej, rangersów i miejscowych stróżów prawa.
Uh, Texas Rangers were on the Texas side, Texas D P S troopers, all local law enforcement area was involved.
Authorities decided against putting out foot patrols in the area.
Uznano, że nie należy wysyłać do lasów grup patrolowych, twierdząc, że nie wytropią zbiegów i mogą wpaść w zasadzkę.
The dense woods and heavy underbrush provided limitless hiding places and possible ambush locations. It was decided instead to wait and watch, working on the theory Dennis and Lancaster must still be in the area.
Postanowiono zaczekać, aż Dennis i Lancaster sami się ujawnią. Skazańcy przechytrzyli jednak władzę i przedostali się do kolejnego stanu. W Butler w Alabamie otworzyli ogień do szeryfa.
He is hit and wounded uh, five to seven times, and the occupants speed away.
Ranili go siedem razy. Nie było wątpliwości, że zbiedzy chcieli zabić jak najwięcej stróżów prawa.
They definitely were on a mission to kill law enforcement officers and take as many of them with them as possible.
W niecały miesiąc po ucieczce uderzyli w Cubie w Alabamie.
The body of a sixty-eight-year-old woman was found in her home.
W domu znaleziono zwłoki sześćdziesięcioośmioletniej kobiety.
Her throat had been slashed.
I've seen lots of people escape at various levels of security in my lifetime.
Widziałem w życiu wielu uciekinierów.
Most people want to hide, they want to be low-key, they just want to leave and stay out of prison.
Większość zbiegów stara się ukryć, by nie wrócić za kratki.
These individuals was just modern day vengeance-seeking, very unusual behavior.
Tym dwóm zależało jedynie na zemście. To bardzo nietypowe zachowanie.